I to, panie redaktorze, jeżeli komuś się wydaje, że dzisiaj jakiś lider, premier, prezydent państwa ma wpływ i decyduje o tym, co dzieje się w państwie, to jest w wielkim błędzie.
A co pan myśli o tym aktualnym sporze, o aktualnym układzie sił Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia cztery w Polsce?
W Polsce? Panie redaktorze, jest taka organizacja globalna, bardzo wpływowa, najpotężniejsza organizacja, uważam, o której tajna, tak? No, ta organizacja nazywa się masoneria. To jest, to jest organizacja, która tak naprawdę tworzy nam nowy porządek świata, czyli Agenda dwa tysiące trzydzieści Zrównoważonego Rozwoju, o której tak dużo się mówi, promuje się ją w mediach. Jest właśnie agenda masonerii, która ma za zadanie wprowadzić w przyszłości, czyli do dwa tysiące trzydziestego roku, nowy porządek świata. Czyli jeden światowy rząd i oczywiście państwa jako, można powiedzieć, województwa bardziej. Tak jak dzisiaj w Polsce mamy regiony, tak będą wyglądały w przyszłości, a przynajmniej taki plan mają w dwa tysiące trzydziestym roku. I stąd, jak sobie popatrzymy na tą politykę Zielonego Ładu, tego wszystkiego, co się dzieje, to jest właśnie pokłosie agendy dwa tysiące trzydzieści Zrównoważonego Rozwoju. I powiem tak, z pełną odpowiedzialnością chyba, panie redaktorze, że wszystkie organizacje tworzone, budowane od osiemdziesiątego dziewiątego roku, które miały jakikolwiek wpływ w Polsce na, na to, co się dzieje, były budowane właśnie przez tą organizację. Święty Maksymilian Maria Kolbe, chyba znany nam wszystkim, człowiek, który rewelacyjnie znał tą organizację. On w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku powiedział, że żadnej organizacji nie, nie powinniśmy się tak obawiać właśnie jak masonerii, bo jest to organizacja, która będzie niszczyła i zniszczy, będzie chciała zniszczyć Kościół i w przyszłości świat. Mówił to w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. I on powiedział, że w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku elity państwowe w Polsce to są ludzie, którzy albo są w masonerii, albo są związani z masonerią. No więc jeżeli w dwudziestym piątym roku mieliśmy taką sytuację, to mu-, musimy mieć świadomość tego, że ta organizacja dalej ma ogromny wpływ na to, co się dzieje. I nie ma takiej, uważam, organizacji w Sejmie, która nie jest pod wpływem tej organizacji. No więc odpowiada-, odpowiadając na pana pytanie, oni muszą mieć prawicę teoretyczną, oni muszą mieć lewicę, oni muszą mieć środek. Bo niezależnie od tego, która partia wygrywa, oni muszą mieć realny wpływ na to, co dzieje się w państwie. Wy sobie tam dajcie pięćset plus, mówcie sobie tam, co tam chcecie, ale pamiętajcie, jak przyjdzie pandemia, to wszyscy mówimy jednym głosem na całym świecie. I to widzieliśmy.